Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit. I w tym filmiku zajmiemy się recenzją kokosa, ale nie kokosa takiego dojrzałego, tylko kokosa młodego. Zobaczcie sobie różnicę. Tak wygląda kokos młody, dojrzały i kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za sztukę. Wiem, może trochę dużo, ale jest o wiele smaczniejszy od dojrzałego. I były kiedyś w Biedronce. W Biedronce były, tylko że kupiłem sobie jedną sztukę, stwierdziłem, że takie dobre, że jeszcze dokupię. A już nie było. Ludzie wykupili, więc <clears throat> myślę, że to będzie spoko. Jest o wiele smaczniejszy. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i możemy zaczynać. Generalnie tak, skóra nie trzeba tłuc. Skorupa nie trzeba tłuc młotkiem, żeby to rozwalić. Wystarczy włożyć rurkę. Albo nie, nie wystarczy. Znaczy, może bym się uparł, wiecie, przebiłem tutaj, tylko niewystarczająco. O, jak to pokazane jest. Proszę, green screen, tu jest rurka. Wbiłem, trzyma się. Można noża wbić i, no, i, w, i tak trochę podubać, dopiero wtedy yy, wbić. Ok, zajmiemy się w taki sposób z nożem. Z nożem, proszę Państwa, bo tak to nie ma opcji. Kurde. Hmm. Powiecie, bo tam w Biedronce była opcja, że było miejsce specjalnie zrobione pod rurkę. Tutaj widzę, nie ma takiej opcji i chyba jednak trzeba będzie pójść po młotek. Oczywiście jest mniej twardsza skorupa, jak mówiłem, od dojrzałego, ale nadal... Nie no, nie włożę. Znaczy może włożę, tylko nie chcę. Dobra. Okej, rozumiem. Rozumiem, proszę Państwa. Potrzebujemy tutaj młotka. Więc ta twarde. Zaraz wrócę.
Those hazy days I do
Okej, możemy kontynuować.
were running
Mam już dziurę.
had the whole world
No i możemy pić.
watching seasons change. Our roads were With adventure, mountains in the way, couldn't keep from the sea.
Ale to jest dobre. Czuć różnicę pomiędzy kokosem dojrzałym a młodym. Naprawdę jest smaczniejszy. O wiele polecam wam, ludzie. I do tego jeszcze tutaj tyle wody. Normalnie aż się wylewało, jak otworzyłem. Naprawdę spora ilość, nie na jakimś małym dnie troszeczkę, tylko dużo. Jestem naprawdę zaskoczony, bo w Biedronce też było mniej. Oh. Dobra. O wiele smaczniejsze i wiecie co? Nie będę się dobierał do środka, to sam, sam, sam się tym zajmę. Jak chcecie zobaczyć, jak smakują wiórki kokosowe, to sobie kupcie, bo tak samo będzie smakować, właściwie tak samo jak w paczce te wiórki, więc generalnie młodszy kokos polecam bardziej. Oczywiście trzeba trochę więcej zapłacić, więcej, ale bardzo dobre jest. I to było tyle. To by było tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się. Cześć, pa pa.